Hej, tytuł nieco clickbaitowy, ale chodzi o to, żebyście wiedzieli, jakie to jest z tymi loteriami. Otóż z loteriami jest tak, że kiedy jest element losowości, to wówczas podpadasz pod ustawę o grach hazardowych. No jest kilka rodzajów loterii. Żeby być całkowicie bezpiecznym, to najlepiej zrobić konkurs, plebiscyt, w którym po prostu dajesz jakieś zadanie do wykonania i wtedy zapominasz o ustawie o grach hazardowych, niczym nie musisz się przejmować. Ale jeśli robisz określonego rodzaju losowanie, na przykład chcesz zrobić loterię promocyjną, żeby promować jakiś konkretny produkt, usługę, towar, to wtedy masz loterię promocyjną i zgodnie z artykułem 66 wówczas musisz pozyskać gwarancję bankową. I tutaj mieliśmy pierwszy taki podmiot, który zdecydował się, podmiot kryptowalutowy, który promuje swoją usługę. Nie będę tutaj podawał jaki, ale on zdecydował, że faktycznie pozyska tą gwarancję, bo chce zadziałać całkowicie zgodnie z prawem. I byłem pełen obaw, bo bałem się po prostu, że bank będzie zadawał nieprzyjemne pytania, zwłaszcza że bank musi dostać regulamin, więc regulamin też musiał być napisany w określony, bezpieczny sposób, tak żeby nie wzbudzał jakichś specjalnych podejrzeń, ale dostaliśmy po kilku tygodniach tą gwarancję bankową, więc pierwsza tego typu loteria dla podmiotu kryptowalutowego, gdzie jest promowany konkretny produkt kryptowalutowy, przynajmniej według mojej wiedzy pierwsza loteria, gdzie pozyskano odpowiednią gwarancję, jest to organizowane przez spółkę polską, to będzie właśnie robiona. Więc super, widać, da się jednak zgodnie z prawem zrobić loterię w Polsce.